Witam serdecznie. Mam na imię Marcin, jestem certyfikowanym tłumaczem języka angielskiego i niemieckiego. Od wielu, wielu lat mieszkam w Austrii i udzielam korepetycji, ponieważ bardzo lubię pomagać innym w nauce. A zatem, niezależnie od Twojego poziomu zaawansowania, chciałbym bardzo serdecznie zaprosić Cię na naszą pierwszą wspólną lekcję. Póki co życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Hallo zusammen. Ich heiße Marcin und bin ein zertifizierter Deutsch- sowie Englisch-Dolmetscher. Seit vielen, vielen Jahren wohne ich in Österreich und gebe Nachhilfe, da es mir Spaß bereitet, andere beim Lernen zu unterstützen. Also unabhängig von deiner Erfahrungsstufe, mag ich dich ganz herzlich zu unserem ersten gemeinsamen Unterricht einladen. Ich wünsche alles Gute derweil und bis dann.